W końcu zapowiedziano nową grę z Gwiezdnych Wojen. Już w najbliższy weekend doczekamy się pierwszego pokazu nowej produkcji z Gwiezdnych Wojen od Respawn Entertainment. W ostatnich tygodniach coraz głośniej było o nadchodzącej nowej strategii z Gwiezdnych Wojen od Respawn Entertainment i Bit Reactor. Chociaż produkcja została zapowiedziana już 3 lata temu, to dopiero teraz studia są gotowe na ujawnienie swojej gry. Jakiś czas temu do sieci trafiły pierwsze screeny prezentujące rozgrywkę oraz ekrany menu z projektu, znanego pod roboczym tytułem jako Star Wars Bruno. Z kolei tydzień temu do sieci wyciekł tytuł, który znany będzie jako Star Wars Zero Company. Teraz Electronic Arts i Lucasfilm oficjalnie potwierdziły tytuł, a także opublikowały pierwszą oficjalną grafikę z gry. Możemy na niej zobaczyć kilku bohaterów, w tym dwójkę Mandalorianinów, w tym Bo-Katan. Nie brakuje również żołnierza w pełnym skafandrze, a także kogoś w szatach Jedi i z zielonym mieczem świetlnym. Najwyraźniej Jedi i mocy nie zabraknie również w Star Wars Zero Company. Otrzymaliśmy także pierwsze spojrzenie prawdopodobnie na głównego bohatera, a także nowego droida. Uwagę zwraca również hologram z wizerunkiem robota Federacji Handlowej, które znane są z wojen klonów. Potwierdzono, że wszystkie te postacie będą należeć do naszego elitarnego oddziału, którym pokierujemy w grze. Więcej szczegółów o grze poznamy podczas tegorocznego Star Wars Celebration w Japonii. Panel poświęcony Star Wars Zero Company został zaplanowany na 19 kwietnia i potrwa około godziny.